Dziś na Golęcinie po prostu rządzi piłka kobieca. Na stadionie żużlowym rozgrywki przeprowadzają swoje mamy. piętnaście drużyn z całej Polski mierzy się o tytuł najlepszego zespołu. Natomiast na drugim stadionie lekkoatletycznym, tym centralnym, są różnego rodzaju atrakcje typowe dla festynu. Malowanie twarzy, dmuchańce, ale przede wszystkim stacje, na których dzieci zbierają pieczątki i potem mogą otrzymać za to nagrody.
Energia, którą włożyłyśmy w organizację, przekłada się na ilość zadowolonych, myślę, osób dzisiaj z tego pikniku, bo naprawdę jesteśmy aż zaskoczeni taką ilością, chyba spodziewaliśmy się troszkę mniejszej, oczywiście bardzo pozytywnie zaskoczeni. No i tym, że pogoda dopisała, bo przy takich imprezach plenerowych jednak to ma naprawdę kluczowe znaczenie.
Jesteśmy drugi rok z rzędu i oceniamy atmosferę wspaniale. To jest jeden z naszych ulubionych turniejów, jest pełen właśnie takich przyjaznych, towarzyskich meczy. Nie bez powodu w naszej grupie na cztery drużyny trzy zajęły drugie miejsce, więc po prostu rywalizacja była iście sportowa, ale bardzo taka przyjemna.
Oczywiście wszystko jest fajne. No. Turnieje były fajne, piłka była fajna, dmuchańce, różne te zadania, wszystko było super.
Mamy stacje, które za mną się znajdują. Na tych stacjach dziewczyny idą taką ścieżką i poznają, co to znaczy być w drużynie. Na każdej stacji jest klub, który może też wypromować się, powiedzieć kilka słów o sobie.
Jak się tam zapiszemy do pana, to pan nam daje takie plakietki, no i tam mamy różne miejsca na pieczątki, że po ukończeniu zadań tam pan albo pani nam przybija.
A zebrałaś już wszystkie pieczątki?
Tak.
I co dostałaś w zamian?
Dostałam piłkę, siatkę i czapkę.
Z roku na rok widać, że jest poprawa, widać, że jest coraz większe zainteresowanie, frekwencja wzrasta, pogoda nam się świetnie dopisała. Tak samo uczestnicy, także więcej takich inicjatyw, więcej piłki dla dziewczyn, na pewno będziemy z tego bardzo zadowoleni.
W każdym województwie odbywają się takie festiwale, wiadomo, związki już wewnętrznie organizują je i same dobierają, że tak powiem, atrakcje i, i możliwości, to co zaprezentują.
Piknik P Z P N wpisuje się idealnie w naszą strategię Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej, czyli budowanie struktur masowości zawodniczek od samego dołu.
Ta impreza ma na celu pokazanie mocy piłki kobiecej, zachęcenie do tej piłki kobiecej. My poprzez turniej Mama Cup, turniej Dziewczyny do Piłki chcemy pokazać rodzicom, którzy przychodzą ze swoimi pociechami, że to może być fajna przygoda na całe życie, że niezależnie od wieku nie musimy mieć super umiejętności, ale możemy po prostu czerpać z tego radość, zawierać przyjaźnie, bo piłka do tego też nas zachęca.
Myślę, że to wszystko razem powoduje, że faktycznie wielkopolska piłka kobieca rozwija się w bardzo fajnym stopniu i mam nadzieję, że tak zostanie na kolejne lata i kadencje.